Wesoły Romek, zwany Fiodorem. Proszę, proszę. Proszę, heja, heja. A, no i muszę oczywiście ten... Klubowych, klubowych kolegów spekulujących.
dwa zero trzy pięćdziesiąt.
Nie, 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 no wiesz, że ten...
Jeszcze trzeba poczekać.
Kwiat polskiego dealerstwa. Tutaj jest i Wojtek Bogacki, tutaj... <laughs> Tak, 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 proszę, proszę.
Masterzy.
O, i nawet ptasie mleczko dla operatora, bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj wszyscy jak zwykle. Z nimi lepiej nie zaczynać, oni ostro grają, także lepiej delikatnie. Pobiegniemy teraz tutaj. A co robią piękne dziewczyny z zespołu Zaparcia? Jezu, jedna szybko uciekła, ale chociaż niech popatrzy w obiektyw. Jest i ona.
Jestem gwiazdą, gwiazdą ludzi fantazją, tak?
Tak, tak, tak. Powiedz coś mądrego.
Ja, blondynka.
No powiedz, powiedz.
Głupi żart.
Głupi żart, no. A proszę, jak szybko wróciła.
Uciekaj.
Parcie na szkło tak zwane.
Ale ja już tam występowałam, ale Marta kręciła.
<laughs> Występowałaś coś? Ale tańczyłaś kiedyś przed kamerą? Na przykład salsę. Owszem. No nie może... A, to...
Pewnie nie raz.
Pewnie nie raz, no dobra.
Podpowiem ci, że Ania była na koncercie George'a Michaela i możesz jej...
Jako George Michael, czy... A moja, moja babcia ostatnio, Dominik, słyszałeś, że Michael Jackson był w Polsce? To już tak inaczej wygląda. Przytył. Jest i Marcin, tak zwany pies na kobiety. Wow! Zawarczał, jest i Marta, poskromiona przez Marcina. No i generalnie wszystko tak to właśnie wygląda.
Pierwsza będę siedział dłużej o minutę.
Jest i specjalista, szef tego oto tutaj w zasadzie Fiodora. Jakiś ten komentarz może do dzisiejszego rekordu na euro-dolarze. jeden trzydzieści osiem, dwanaście nawet się pojawiło, ale kamienna mina.
Gdzie ci się pojawiło jeden trzydzieści osiem dwanaście?
A było? Nie było? Przez chwilę było chyba.
No nie wiem, a sprawdziłeś to?
No nie wiem, tam ktoś na tamtym desku mówił.
Czy dwanaście, ale na bidzie czy na ofercie?
No nie wiem. Ja widziałem, że było zero dziewięć, a ktoś mówił, że dwanaście.
No to jak zadajesz pytanie, jak nie wiesz?
No dobra, jak masz na imię? Na przykład wiem.
Ty, a to wolno w ogóle filmować?
<laughs> Znam odpowiedź, pytanie retoryczne. Jak masz na imię, Marcin? <laughs>
Ej, nie wolno nagrywać.